Czołem, żołnierzyki moje kochane, z tej strony jak zawsze kłania się nisko Rutain. Mam dla was kolejny poradnik z serii ustawienia graficzne, prawda? Jak wiecie, sam zazwyczaj robię te poradniki do gier, w których gram, a że zdarzyło mi się grać w Tarkowa i jak wiecie, muszę troszeczkę w grę pograć, zanim cokolwiek do niej wypuszczę ustawienia graficznych. Tutaj też to trochę potrwało i na ostatnim streamie właśnie wpadli koledzy, którzy mi bardzo pomogli. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Zapraszam w czwarteczek ogólnie na nocny stream z Tarkowa i do wspólnej gry. Ale ogólnie rzecz biorąc, pomogli mi dostosować ustawienia graficzne, które ja dzisiaj po prostu postanowiłem wam pokazać, tak żebyście też mogli z nich skorzystać. Myślę, że naprawdę warto zerknąć, czy wam się to spodoba, czy nie. Dla mnie gra zaczęła zupełnie inaczej chodzić, zupełnie inaczej wyglądać, dużo, dużo lepiej. Więc nie przedłużając, lecimy. Po pierwsze, primo, musicie odpalić grę. Prawda? Tutaj w dolnym rogu macie te zębateczki. Wchodzicie na te zębatki i do pierwsza, powiedzmy sobie, tutaj zakładeczka, mamy game. I schodzimy tutaj na sam dół, FOV, ja mam ustawione na 50, tak jak było, czyli tu nic nie zmieniłem, ale mamy opcję tak zwaną head bobbing. I head bobbing zjeżdżamy to do samego dołu. No nie chcemy, żeby nam ta głowa, powiedzmy sobie, ruszała się, nie? Jeżeli chodzi o tutaj ogólnie rzecz biorąc te zakładki, tak jak Quick Slots, Auto Hide, Stamina and Stance Always Show, czyli zawsze pokaż, Health and Condition, czyli zdrowie, zawsze pokaż, Hell tutaj Monochrome, Everything i Default. Ja tutaj myślę, że jeszcze zobaczymy sobie ten stamina, ten quick slots. Ogólnie rzecz biorąc, ja zrobię sobie jeszcze Always Show i zobaczymy, jak to będzie działało. Następnie przechodzimy do ustawienia graficznego. A więc tak. Ci, którzy mają monitor 1080p, będą grali w 1080p, więc tutaj proszę się nie sugerować tym ustawieniami 2K na przykład, dlatego że ja mam po prostu monitor 2K. Ale ustawiamy to Screen Resolution, ustawimy na rozdzielczość waszego monitora. Respect Aspect Ratio, aspekt powiedzmy sobie waszego monitora. Zazwyczaj to będzie automatycznie poprawnie wypełnione. Jeżeli chodzi o Screen Mode, ja używam Full Screen. Full Screen. Over Graphic Quality mam to na Custom, dlatego że tekstury mam ustawione na wysokie. Jeżeli już chodzi o shadowsy, mam to zrzucone praktycznie do zera, czyli low. Object LOD zrzucone najniżej jak się da na 2. Overall Visibility najniżej jak się da. Shadow Visibility najniżej jak się da. Anti-Aliasing TAA High, tutaj mam to tak ustawione. Resampling 1 razy off, HBAO off, SSR off, Anisotropic Filtering off, Sharpness, tutaj mam 1.1, Lobby FPS limit na 60, Game FPS limit na 120. No, jak ktoś ma potężny komputer, to sobie oczywiście może tutaj to przesunąć na maksiocha, ale ogólnie rzecz biorąc, no mówię, no nie sądzę, żeby to u mnie więcej pociągnęło, tak? Jeżeli chodzi o Post FX, ja tutaj nie mam tego włączonego. Jeżeli chodzi o dźwięk, volume mam zrobiony na 70, interface volume ogólnie rzecz biorąc na 100, to też można zrzucić sobie do 70, chat volume na ogólnie rzecz biorąc 0, z tego względu, że ja używam Discorda. Jeżeli gracie z kolegami nie używając Discorda, no to wtedy sobie tutaj ustawiacie to w zależności, jak możecie w grze to dostosować. Ja wrzuciłbym gdzieś na 50. Music volume na 40, hideout volume na 100. I tutaj, tak jak widzicie, wiele się nie zmieniło. Jeżeli chodzi o keybindingi, no to jest wszystko kwestia, powiedzmy sobie, w waszej wyobraźni myszki, którą posiadacie. Możecie sobie wszystko przypisać tak, jak chcecie. Ja akurat mam mouse sensitivity na 0,3 i ogólnie aiming na 0,3, dlatego że ja zazwyczaj w grach używam dość niskiej czułości. Robicie save i to wszystko, moi mili. Także życzę Wam udanego giercowania, udanych walk na Tarkowie. No ja czekam do czwartku. Umówię się znowu z kolegami. Mam nadzieję, że wpadną i pogramy. A ja przy okazji chciałem Was wszystkich zaprosić na moje streamy, żebyście wpadli na moje social media. Mam stronę fanpage'ową na Facebooku, mamy również Discord kanałowy, na który serdecznie zapraszam. Możecie tam zadać mi różne pytania odnośnie sprzętu, ustawień sprzętu i tak dalej, i tak dalej. Także nie tylko gry. A dzisiaj to już wszystko. Będę się z Wami żegnał. Jeżeli kanał Wam się podoba, zachęcam do zasubskrybowania, wciśnięcia dzwoneczka notyfikacji, pozostawienia kciuka w górę pod filmem. No i co? Widzimy się na kolejnym streamie. Trzymajcie się, hej!